Dobra. Witam widzowie na drugim odcinku dzisiaj. Nagramy sobie dzisiaj. Będę po prostu wbijać level rysiem. Z tego co wiem, mam jeszcze nieukończone zadanie. Więc sobie przy okazji weźmiemy. Bo tym rysiem, którym teraz gram, ma 30 poziom. Chciałabym mieć 50. Tak, chciałabym mieć 50 poziom. Dobra. Widzowie? Nie wiem, czy widzicie. O. Tutaj ma 3 lisy. Tutaj jest rodzinka rysiów. Wyłączamy sobie peta, bo on dużo expa zabiera, jakby co. Tylko podpowiem. W sensie jakby, jak chcecie, żeby pet nabił poziom, to wtedy się zostawia. Ale jak ja chcę teraz raczej rysiem ten poziom zdobyć. No dobra. Zostawiam w sumie swoją rodzinkę, bo nie chcę, żeby oni mi tutaj przeszkadzali. Siebie. No kurde. No widzowie, nie wiem czy wiecie, widzowie, którzy mnie już dłużej oglądają. Ja mam Minecrafta trochę zepsutego, bo jakby jak mam reklamę, to on mi się po prostu wywala mnie z niego. No, także niestety. No, pomińmy już to. Wejdźmy. Będę sobie po prostu tak trochę poziom wybijać tym ryśkiem. Nie będzie to długi film. Raczej krótki. Dobra, leżeć. To też. No, rysiek taki jak rysiek. A ty? A ty to? Czekaj, co? Co? Aha! Aha. No okej. To nawet nie wiedziałam. Co wy? Głupia jestem.
Tak. Dobra, nieistotne. W Rysiu nie mam, w Rysiu ja mam mało. Serio, no widzicie, jakby nie wiem, nie gram Rysiem, więc w Rysiu nie mam za dużo. Czemu oczu nie ma zmienionych? No, tak sobie w Ryśku. Ryśkiem nie gram za dużo, za dużo rzeczy nie ma kupionych. Ale szybki jest. Tak, no trzeba zabić 3 lisy. Czekajcie, sobie tylko go. Darmowy. Dobra. Bum, bum, bum. Czy to się opłaca? Nie. A to otworzę sobie skrzynki. Najpierw prezencik. Dobra. I otworzę sobie skrzynki, bo ja potrzebuję eliksir. Duplikat, duplikat, duplikat. Legendarny duplikat. Eliksir. Uuu, legendarne akcesoria i duplikaty. Dobra, spoko. Nie ulepszę. Dobra. Idziemy sobie polować, nie na wiewiórki. Lisy są. Nie. Ja nie chcę wiewiórki. Ja chcę te tutaj dwa liski. Wow, co one tyle mają? Życia? Czemu aż tyle? Nie rozumiem. O. World zdobył poziom. Dobra. Muszę sobie trochę podjeść, bo chcę mieć wszystkie, bo muszę poszukać jeszcze jednego lisa. Będę miała zadanie. Dobra. A, i muszę jeszcze jedną rzecz sprawdzić. Dobra, widzowie. Oczywiście, co się stało? No wywaliło mnie. No bo przecież nie. Teraz muszę szukać jakichś lisów. Nie wiem.
Muszą być jakieś lisy. Czekaj. Czy to jest lis? Nie, to nie lis. Czy to jest lis? Chyba. Jest! Idealnie! Kurde. Dobra. Dobrze go. Ale ciosy. Jakie pociski. Co to 500 monet? Tylko 500? Tylko 500? Jak to jest możliwe? Dobra. Ja to bierzemy skrzynkę. Proszę, eliksir, proszę. Jest! I do peta. O! Siła. Nari. Ulepszymy. Nie ulepszymy. <laughs> XD. Dobra. Trzeba sobie trochę. Nie mam zdania. Mam za 14 minut zdania. Dobra, widzowie, to chyba by było na tyle w odcinku. No co więcej, może później nagram jakiś odcinek, nie obiecuję. Także no, dawajcie łapki w górę, subskrypcje, jeżeli będą komentarze włączone, to możecie, jeżeli dotrwaliście do końca, napisać ryś. Tak. No to do zobaczenia, widzowie.